Cześć, siemanko, z tej strony Rashok, witam w kolejnym horrorku. Dzisiaj zagramy sobie wtedy o nazwie Banshee. W ogóle miałem jumpscare'a przed chwilą w menu, wy chyba tego nie zobaczycie. Ta właśnie maszkara wyskoczyła mi na twarz. Nie spodziewałem się w sumie tego. Tani jumpscare. Dobrze, że tego nie widzieliście. Tak czy siak zacznijmy Banshee. Dzień pierwszy. Okej, muszę tylko... O, daj na 60. O. Dobra, dzień pierwszy mamy. Oho. Ty, ja znam ten dom. To jest z tym, z siostrą, co byliśmy w domu sami. To ona tam... Jezuniu, dobra, tani jumpscary będą. Dobrze się zapowiada, nie? Ta, to jest ten. Ta siostra, co była w domu, a nam odbiło ją zastrzeliliśmy, bo niby ona nas nawiedzała. Tak naprawdę ona była niewinna. No, to jest ten asset. Znam ten dom. Robię coina. Okej, tu to będziemy się chować. Nawet z tego obrazy są takie same. Mucha? Baterię potrzebuję. To jest. Mucha, nie? Ja pierdolę. Nie może się chować. Kurwica. O, patki. Nice. Ona tu jest? O! Wiadro potrzebujemy, żeby krew sobie ogarnąć. Ja mogę za okno wychodzić. Ale jaja. Ale spać nie mogę. Tekstury się bagują, masakra.
Dobra, jolo. Pa, ogląda sobie telewizor. Nie mogę się ruszyć. Oho. O, goni mnie! Gdzie ja jestem? Nie widziała, nie? Dobra, widziała. Dobra, czy ona... First game over. Czy ona widzi w ogóle? Dzień drugi. Aha, czy jak giniemy, to dzień się zrobi. Dobra, czyli ona widzi jednak. Czy nie jest taka głupia. Ja pierdyle. Co zabiła? Muszę ten klucz zdobyć. Gdzie ona jest? Kurwa, goni mnie. Ona może za okno wyjść? Chyba nie. Bo tam jest. Śmieciaro. To jest problem, bo ja muszę iść tam, gdzie ona jest, nie? Ona teraz będzie mi tutaj krążyć. No, czyli za oknem jestem bezpieczny. No nie mów, że ona teraz będzie tam siedzieć cały czas. Gdzie ja jestem teraz? Ona się teleportuje, czy co? Nie ma klucza. Klucza nie ma. O shit! Ja pierdolę, goni. Pałuj się.
Gdzie ona jest? <clears throat> Nie ma klucza. Wydaje mi się, że klucz będzie w tym miejscu, gdzie ja zginąłem. Weź drzwi za mną. O, rzecz mordę. Dobra. Poleci za mną. Ale nie może przejść. A widzi mnie. Co, ona może przejść przez okno, czy nie? Nie. A i znowu mnie wykryje. Strasznie podziemny horror. Ja pierdolę, no będzie mnie wykrywać cały czas. No. Cyk. Widzisz mnie? O to chodzi, żeby ona poszła w lewo, ale ona pójdzie na dół. Skończyłaś? O! O! O, teraz mnie nie zauważyła. Strasznie dziwne. No muszę zejść na dół, a ona mi tam siedzi, nie? No. Nie wiem, gdzie ona jest teraz. Nie ma klucza. O, żeż mordę. No nie zejdę tam, sorry, no nie zejdę, no nie da się zejść, no siedzi tam. Nie, ona wykrywa już w ogóle przez ścianę mnie. Ech. Ona dosłownie przez ścianę mnie wykrywa. Nie wiem, gdzie ona jest. Ona mnie wykrywa, ja jej nie widzę. Tak czułem, że to będzie badziew. A. Ona przez ścianę mnie widzi, nie?
Well. No chyba nie zejdę na dół. A nie możemy po prostu uciec dachem? Jezu, tu można skoczyć na spokojnie. I spierniczyć. Czemu w ogóle próbujemy dołem iść? A tu jest. No idź w lewo, no tak to w lewo chodziłaś. No nie, no muszę dać się zabić najwyżej. Może zresetuję ją. Dobra, jolo. Hammer. Chain. O, jest patki. Czego mi ten chain będzie? O. To już mnie zobaczy, nie? No jakie to jest badziewne. No jak ona przez drzwi mnie zobaczyła? No, come on, nie chce mi się w to grać. Już wam mówię, że to jest totalny badziew ta gra. Wykrywanie przez ściany. No tam jest. O, typiara mnie przez ścianę widzi. Sniper. Jeszcze kod musimy znaleźć. Tam jest. Czego będzie ten klucz? Bo to nie jest klucz od tego. Barrel. No, no, no. Underroom key. O, na zewnątrz można wyjść. Aha! Dobra, Dogo mnie zabija. Aha, to jeszcze on jest przeciwko mnie. O, dzień czwarty, ona mnie wykryła już.
O! Respi się, ona mnie wykrywa. God damn it. O, bucket. Wiadro walone będzie. Dobra, czyli dogo jest... Fucking dogo. O, mamy baterię. Jak to się odrzuca? Nie. Git. Bateria do laptopa, znaczy do kompa, nie? Tu nie. Tu było. 3147. 3146, 3146. Potrzebujemy... W sumie hammer byśmy musieli wziąć, nie? O, siema. 3146, 3146. 3146. Młotek był... O, jest. Czekaj, co? Arbuza potrzebuję? Jakiego kuźwa arbuza? O, jest młotek. A tu też bucket potrzebny jest. Okej. Czyli bucketa też potrzebujemy jeszcze, dobra. Czyli potrzebujemy tam bucketa jeszcze? Gdzie ona jest? Nie wiem, gdzie ona jest. Mówię, ona mnie wykrywa w ogóle gdzieś ze ściany. Może ona słyszy mnie, jak biegam? Kurwa wie. To jest? A, mięso. Wolf food.
I psa pozbędziemy. O kurde, ty jesteś tu. Biegnie? Biegnie, dobra, git. O, bo wilk jest od... No jak ja mam teraz przejść przez tego, jak tu jest wilk na zewnątrz? Last day, ostatni dzień. Aha. Jezu. No i to teraz tego nie zrobię. Bo wilk przecież jest na zewnątrz, on będzie mnie zabijał. Tu. Nie wiem, gdzie ona mnie widzi w ogóle. No to ja już tego nie przejdę. Ej, no to ja już tego nie przejdę teraz. Żarcie jest teraz na zewnątrz. No to jest koniec. No to jest koniec gry. Bo co bym nie zrobił, to mnie ten wilk zabije. No. On wejść nie może na górę, z tego co widzę. Ja pierdolę ona. Ale wilk mnie zabije. On nie chce tego. Zgoda, że on jest szybszy ode mnie. Tu trzeba było położyć. Dobra, zrobimy tak. Może się uda. A chuja się uda. Nie no, wilk mnie dogoni. Nie, nie, badziew jest tak. <laughs> Jest totalny i od nowa, tak? Nie, fuck it. Fuck it tą grę, nie? Totalne bez sensu. Moi mili, to był Banshee. Niestety game over, nie chce mi się przechodzić od nowa. Totalny badziew to <laughs> jest, nie oszukujmy się. Po co w ogóle te dni? Po prostu trzeba było resety dawać, checkpointy jeszcze raz powtarzać. Nie wiem po co robić jakieś dni, że nas zabija, przez ściany nas widzi. Jeszcze, o, jumpscare. Nie wiem, totalnie takie... Chodzi... W ogóle możemy bo nie rozumiem tej logiki. Po co my mamy otworzyć te drzwi, gdy możemy wyjść na dach i możemy zeskoczyć z tego dachu, gdzie jest bardzo nisko, bo jest śnieg, nic nam by się nie stało i byśmy mogli normalnie uciec. To musimy otwierać jakieś drzwi, gdzie nie ma logiki w ogóle tu. Dlaczego ta Banshee w ogóle tutaj też jest? Dlaczego my tu jesteśmy? Nie ma żadnej fabuły. Nech, nie polecam tego tytułu totalnie. Bardzo, bardzo średniak. Nawet średniak, bardzo słaba gra.
Szkoda czasu. Omijajcie szerokim łukiem. Trzymajcie się do następnego. Hej!